Siemano widzowie, z tej strony Kostek i to jest odcinek z Robloxa. Oczywiście na moim kanale odcinek drugi z naszej serii już jest na kanale. I to jest symulator pralki, tak. Chodzi, nie wiem, chodzi o to, że po prostu, nie wiem, macie tu ciuchy i musicie prać i zarabiacie kasę, sobie kupujecie, no. Ja ogólnie sobie już trochę mam, już mam takie, już kupiłem, no, mam po prostu lepsze pralki. Bo na początku macie, nie wiem, ja wam pokażę. No macie taką zardzewiałą pralkę. No, dobra. Teraz musimy ciuchy zbierać. A, jeszcze zapomniałem. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentarz. Tak, dobra. Oczywiście już się mylę, ale w sumie na końcu też będę wam przypominać. Jeżeli chcecie więcej, nie wiem, filmów na moim kanale z tej gry, z tego symulatora pralki, to możecie w komentarzu napisać. Dobra, mam 40 na 40, więc sobie, nie wiem, ładujemy tej pralki. Dobra, musimy jeszcze więcej pozbierać. Boże. Tak, dobra, zebrałem. Ogólnie, nie wiem, ale chodzi, że jak macie na przykład te złote, nie, albo ten, te właśnie takie, co się świecą, to dostaniecie, jak wypierzecie i tam tego, tam, to będziecie więcej kasy dostawać. Dobra. Musimy to... Dobra, to w sumie jest. Musimy się te... Dobra. O Jezu, dobra. Ogólnie z filmiku na filmie z Brawl Stars w ogóle dwie osoby skomentowały mój film, więc pozdrawiam. Już polubiłem, nie? O, nie będę nawet mówił. Dobra. Ogólnie mam ściszoną grę. Nawet mogę czekać, nawet w ustawieniach chyba wejdę. Tylko gdzie to... Nie. Czekaj, które ja mam miejsce? Mam pierwsze miejsce, wow. Bo ogólnie to mam zawsze jestem trzeci albo nawet piąty, albo nawet czwarty. O Jezu. Brudne ciuchy mam. Dobra, jeszcze jedną pralkę załaduję i będę ten.
Dobra. Tak, czekam, jak to się wypierze jedno pralka. Dobra, w sumie zrobię pauzę i wtedy no. O, dobra. Zaraz będzie tak, tak, czek. O, dobra, musiałem bekona wziąć. Patrzcie, co teraz zrobię. A nie, poszedł sobie. Kurde. Szkoda. Szybko do tego. Gdzie się tu do gry wchodziło, bo ja zapomniałem. Gdzie to było? Nie wiem. Ja zapomniałem. Gdzieś to było w ustawieniach? Nie. Nie, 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 nie. Gdzieś to było, ale nie wiem. Jestem pierwszy. Nie wiem, gdzie to się wchodziło, naprawdę. Więc zapomniałem w ogóle. Żeby wyciszyć grę. Nie, to nie, to też nie. Gdzieś to było ustawione. A tu, dobra, mam. Muzykę sobie. A bo robiłem muzykę na zero, widzowie. Głośność, dobra, widzę. A, bo ja miałem golcuchę zbierać, Boże święty. Ale... Dobra. No, ej, złote, musimy złote! Nie, gościu nie zabierze. Nie, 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 nie. Nie, nie, złote, złote, dawaj, dawaj. Dobra, drugie. Kurde, zabrał mi chłop, ale dobra, mam chociaż jedno złote ubranie. Dobra, srebrne. Dobra, drugie. Złote, dobra, mamy, dobra. Drugie, kolejne mam. Dobra. No ja się trochę drzeć, bo wiecie. Najgorsze, że chcesz wziąć te złote ubrania albo srebrne, albo nawet diamentowe. To najgorsze jest to, że ci ludzie mogą zabrać, nie? I to człowieka denerwuje. Dobra, nie wiem, gdzie to. No, tu muszę jeszcze pranie z tego zabrać i stąd. Dobra, szybko biegniemy, go, go, go. Dobra. W sumie wam polecam tą grę, bo ta gra nawet spoko jest. No, nie, nawet nie, nawet spoko, no spoko. Fajnie się w nią gra. Ja muszę teraz brudne ciuchy brać. O Jezu. Ogólnie chyba kilka odcinków z tego nagram.
Bo nawet mogę wam pokazać, że... Czekajcie. Nawet patrzcie, nawet mogę wam aktualnie pokazać, że film, drugi odcinek właśnie się montuje. Z naszej serii. To na razie tak jest i nie wiem, ile będzie się montować, ale no nie montuje się dalej, więc no. Tak samo mi się tak długo... Nie, nie, co ja mówię, nie montował, tylko ten. Przesyłał się na kanał. Kurde, ja muszę 13. Muszę sobie lepszy kosz, żebym mógł 50 ubrań kłaść do tego koszyka. Dobra, połowa, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, wszystko się... A, jeszcze to musi wyprać. O Jezu. No mam, dobra. Full. 5 koła dostałem, fajnie. W ogóle tak mało ludzi gra. Muszę zebrać to. Nie, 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 nie. Ja ogólnie, jak coś, to mój głos na drugim odcinku z naszej serii będzie trochę dziwny. W sumie zobaczycie. Znaczy będziecie widzieć, już to widzieć, już będziecie to widzieć. Już to oglądać. Samolot! Oh shit. Mam... Bardzo tak jakby mam puste pralki, więc... Aha, nie jest... A, właśnie puścili sobie atomówkę. Dobra, wytłumaczę, dzięki tej atomówce oni po prostu jest dostała lepszych ciuchów i za to się więcej kasy dostaje. Diamentowe mam! 100 gemów mam, ale fajnie. Dobra, jakiś shop zabrał. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
Dobra. O. Musimy napełnić praleczki. Pięknie, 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 pięknie. Tylko 30. Aha, dobra. Pyk, pyk. Ej, tir, będą te dostawy. A co ja mam z tymi ciuchami? Dobra, mam 12. Dobra, powinno być dobre. No Jezu! Nie chciałem nic zbierać. Ty, bo zaraz te ciuchy dobre się skończą, co ja mówię. Dobra, musimy kasę zbierać. Nie ma ciula. Nuklear. Dobra. Jezu, ile mój telefon ma stopni. Tak, jak się nagrywa Robloxa, to tak już jest. Albo inne gry. O, jest. O. Pyk, pyk. No to już jest. Dobra. Teraz się skończy to ciul już. Co muszę tu wybrać? Dobra. A po widzowie zrobię ten. Pauzę, jak będę miał tam. Jak będę miał tak jest 100 ileś tam tysięcy, to wtedy wiecie. To wtedy ten. Dobra, widzowie, już zbierałem tak. No tak 112. Nie, chyba 102. Ta, 102. Albo 112, nie, 102 chyba, ta. Tak już. Ta. Albo 102, albo 112, dobra. No, uzbierałem już mam tyle kasy i teraz sobie zobaczę do sklepu coś. Czy sprawdzić sobie. Już jedną pralkę kupiłem, ale bym chciał jakiś kosz kupić, ale wam się pokażę, jaką chcę pralkę uzbierać. Ja chcę tyle, czyli że mogę 50 ubrań wziąć. To 55. No to jest za 2 miliony, nie?
No a tu są te pralki. Nie wiem, czy diamentowa. Są takie. To są takie gigapralki. One mnie takie nie interesują, bo te pralki to jest pikuś, nie? A są jeszcze pralki, nie? I to takie są jeszcze większe. I to są tryliony. Takie. Ja bym chciał, widzowie, taką. Nie. No i ja bym, nie wiem. To jest taka. Mnie to najbardziej ta interesuje. No tylko, że jest 100 trylionów. Na początku, wiecie co bym, widzowie? Sobie kupił chyba tą taką niebieską. Znaczy tą żółtą za 11 trylionów. To wychodzimy. Wracamy sobie do pralek. Ale mam taki, widzowie, pomysł, że jakby się skończyła nasza seria, to bym zrobił serię z Brawla. Z Brawl Stars, tak mi się wydaje. Tylko że, ale tym razem będę miał ściszoną grę i będzie mnie bardziej słychać. Dobra, widzowie, ja postanowiłem sobie, że gramy w inną grę, tak. Bierzemy super pojazd. Nie wiem, jaki to może być pojazd. Pipi, dobra, nie wiem. Bierzemy motocykl. Jedziemy motorkiem. A jak mówiłem, to ten. A, że po tej serii z tym pingwinem takim trzeba go wywalać w powietrze, to po tej serii możemy po prostu zrobię serię z Brawl Stars, tak?
Na razie jeszcze wam nie mówię, ile będzie odcinków. To będzie zależało ode mnie, kiedy kończę serię. Cześć, ja pojechałem. Tak. To jest pociąg. Dobra, mam. A w sumie nie. No tak. Zapomniałem, że możemy się tepnąć. Tak, tak. Dobra. Jezu, to jest. Nie. Co to jest? Dobra, idziemy sobie tutaj zobaczyć. Albo nie, lepiej nie. Mam taki jeden pomysł. Pojadę sobie tym. Gdzie to było? Wiem, dobra. Nie da się do góry, ale. Dobra, idziemy sobie. Do góry. Sobie, widzowie, zjadę i kończymy. Tak. Dobra. Chyba coś i trzeba iść w tamtą stronę. Boże, dobra. Dobra, widzowie, sobie zjeżdżamy. Dobra, idziemy. O, dobra. Ej, no. Dobra, zacięło się, nie wnikam.
Dobra. Ja. No to jest już kończę film. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentarz. Ja się z wami się żegnam. Bye.